Adria Coral XL to samochód typu Alcova i w ofercie tego słoweńskiego producenta występuje już od kilku lat. Oczywiście ktoś powie, że wygląd nie jest najważniejszy i jest to zawsze kwestia gustu, ale nie mogę zacząć od tego i pominąć fakt, jak ten samochód wygląda. Trzeba przyznać, że narysowana jest bardzo nowocześnie, opływowo i na pewno może się podobać. Samochód, który prezentujemy dzisiaj, to model Coral XL 670 DK, a więc układ, który może występować nawet z homologacją dla 7 osób. Wtedy oczywiście niezbędna jest kategoria C, ponieważ samochód wówczas zarejestrowany jest powyżej 3,5 tony. Ten model zarejestrowany jest do 3,5 tony i posiada homologację dla 4 osób. Jeżeli chodzi o pozostałe aspekty wizualne, model Access, który tutaj prezentujemy, zawsze występuje w kolorze białym, zarówno szoferka, jak i zabudowa. Możemy zamówić wersję Plus, w której to mamy możliwość wyboru szoferki w kolorze metallic. Samochód stoi, jak widać, na felgach aluminiowych, które również są opcją, a 670 DK charakteryzuje się przede wszystkim tym, że z tyłu ma łóżko piętrowe dla dzieci, a dolne łóżko możemy złożyć, dzięki czemu zyskujemy ogromną przestrzeń. Garaż co prawda jest wąski, ale i tutaj mamy do dyspozycji około 67 cm, natomiast po złożeniu górnego łóżka zyskujemy blisko 1,60 m wysokości, więc niewysoka dorosła osoba nawet może tutaj stanąć w pozycji wyprostowanej. Zanim przejdziemy do środka, jeszcze kilka słów o samym samochodzie bazowym. Jest nim w tym przypadku Fiat Ducato po dużym faceliftingu. Wspominam o tym, bo dostępność Fiata w tym momencie jest bardzo ograniczona, a tutaj mamy wersję bogato wyposażoną wraz z światłami w technologii Full LED. Mam na myśli nie tylko światła do jazdy dziennej, ale również światła główne, mijania i drogowe oraz, tak jak widać, dynamiczne kierunkowskazy. Natomiast w środku znajdziemy m.in. cyfrowe zegary, czy też elektryczny hamulec postojowy. Oczywiście to, co najciekawsze, to wnętrze, dlatego zajrzyjmy do środka. Na wejściu to, co pierwsze rzuca się w oczy, to szerokie drzwi, które wyposażone są oczywiście w moskitierę, okno, które możemy zasłonić, centralny zamek oraz kosz, który jest w ten sposób sprytnie rozwiązany, że możemy sobie go wziąć na zewnątrz, opróżnić, a następnie odwiesić na dedykowanych uchwytach. Po prawej stronie w kierunku jazdy mamy kuchnię z kuchenką trzypalnikową. Wszystkie trzy palniki ustawione są w rzędzie. Jest to o tyle ważne, że tutaj faktycznie, jeżeli będzie taka potrzeba, możemy postawić trzy garnki. W przeciwieństwie do układu w trójkącie, kiedy nie zawsze jest to możliwe. To jest rozwiązanie w Adrii stosowane już od wielu lat. Kuchenka jest firmy Dometic, oczywiście z iskrownikiem. Zostaje nam sporo jeszcze takiego blatu roboczego. Tutaj opcjonalnie możemy zamówić deskę do krojenia, która jednocześnie jest pokrywą zlewozmywaka. Kilka szuflad, szufladę na przykład sztućce, Właśnie wspomniana przeze mnie pokrywa zlewozmywaka, deska do krojenia. Więc one są naprawdę pojemne i głębokie. Idąc dalej, oczywiście znajduje się lodówka firmy Thetford, oczywiście w pełni automatyczna, ze zintegrowanym zamrażalnikiem, a nad nią kolejny pojemny schowek. Dodatkowe dwie szafki mamy tutaj na górze. Oczywiście gniazdko 230 V i to, co ważne, w standardzie we wszystkich Adriach otrzymujemy wyciąg kuchenny. W tylnej części znajdują się dwa łóżka piętrowe. Łóżka przeznaczone są raczej dla dzieci, górne łóżko ma udźwig do 70 kg. To, co ważne i o czym już wspominałem, dolne łóżko możemy zupełnie złożyć i wówczas mamy olbrzymi garaż, wysokość to ponad 1,60 m. Również obok znajduje się obszerna szafa wraz z automatycznym oświetleniem. To światło nam zgaśnie w momencie, kiedy zamkniemy drzwi od szafy. W środkowej części pojazdu znajduje się kabina prysznicowa wraz z toaletą. Kabina jest zupełnie odseparowana, także toaleta zawsze pozostaje sucha. Bardzo ładna umywalka, lusterko, które jest podświetlone, dodatkowa też szafka na przykład na kosmetyki, a w środku po prawej stronie znajduje się gniazdko 230 V, na przykład do zasilenia suszarki do włosów. A teraz przechodzimy do części dziennej. Tak jak wspomniałem, samochód może być homologowany nawet dla 7 osób. Układ rozwiązany jest w ten sposób, że 4 osoby jadą tutaj, dwie oczywiście tyłem do kierunku jazdy zapięte w pasy biodrowe, a jedna osoba może jechać w tym miejscu również tyłem do kierunku jazdy. Także mamy dwa niezależne stoliki, jeden dla dwóch osób, drugi dla czterech oraz oczywiście dwa miejsca w szoferce. Ten akurat egzemplarz wyposażony jest w bardzo ładną, jasną tapicerkę. Oczywiście ona nie będzie najbardziej praktycznym rozwiązaniem, ale trzeba przyznać, że prezentuje się świetnie. Wszystkie stoliki dają się oczywiście przesuwać, obniżać. Możemy je również całkowicie zdemontować. Warto też zaznaczyć, że wszystkie samochody, które oferowane są u nas, zawsze są wyposażone w system mocowania fotelików ISOFIX i tak mamy również w tym przypadku. Oczywiście te kilka osób musi gdzieś spać i wspomniane łóżka piętrowe z tyłu plus łóżko w alkowie to nie jedyne miejsca do spania. Tutaj po opuszczeniu stolika tworzy nam się kolejne spanie, które można sobie dodatkowo poszerzyć. Wtedy uzupełniamy je dedykowanymi poduszkami i mamy bardzo wygodne miejsce do spania dla dwóch osób. Ale łóżka, o których wspomniałem, to nie jedyne miejsce do spania, bo z tej części również możemy stworzyć jedno małe spanie. Wystarczy zdemontować poduszkę I tutaj mamy dodatkowe przedłużenie. Oczywiście wtedy jest niewielka kolizja z drzwiami, musimy zdemontować kosz, ale awaryjnie tutaj jeszcze jedna osoba może spać. Ponieważ alkowa to z założenia bardzo duży rodzinny samochód, nie może zabraknąć również miejsca na nasze ubrania. Tutaj mamy trzy bardzo duże, pojemne szafki. Nad nimi dodatkowo jeszcze jest sporo miejsca, żeby coś tam poukładać na postoju, jakieś książki, zabawki. Po prawej stronie są dodatkowe dwie szafki, a jeżeli zamówimy fabryczny uchwyt na telewizor, to w tym miejscu wyjedzie nam właśnie uchwyt wraz z telewizorem, więc jest to wygodne rozwiązanie. Telewizora na co dzień nie widać i nam nie przeszkadza, a w bardzo prosty sposób możemy go wysunąć. Oczywiście w alkowie, żadnej alkowie nie może zabraknąć spania nad szoferką. Tutaj mamy bardzo obszerne łóżko, które dodatkowo ma wyprowadzenie z nadmuchem ciepłego powietrza. W standardzie zawsze po obydwu stronach otrzymamy te dwa małe okienka, które są uchylne. Oczywiście mają moskitierę, roletę zaciemniającą, ale ten egzemplarz został wyposażony również w duże panoramiczne okno, które również jest uchylne, daje nam sporo światła, sporo powietrza, ale również posiada roletę zaciemniającą wraz z moskitierą. Jeżeli chcemy przejść do szoferki, żeby było nam wygodniej, możemy fragment tego łóżka podnieść wygodnie na teleskopach. Wtedy przechodząc do szoferki nie musimy się schylać, tylko mamy właśnie takie wygodne przejście. To rozwiązanie jest w standardzie i dostępne w każdej Adrii Coral XL. Na to, jak czujemy się w naszym samochodzie, ma nie tylko wpływ układ wnętrza, design, ale również takie detale jak na przykład oświetlenie. I Adria bardzo mocno rozbudowała ten aspekt, ponieważ tak jak widać, mamy kilka listw LEDowych sterowanych niezależnie, są to 4 listwy LEDowe te pod szafkami, połączone również z oświetleniem ambientowym, ale mało tego, to oświetlenie możemy sobie ściemnić, możemy regulować siłę tego natężenia. Możemy zrobić oświetlenie nastrojowe, możemy to oświetlenie rozjaśniać. Co więcej, niezależnie możemy te dolne listwy wyłączyć, wówczas będziemy mieli nieco ciemniej i takich listw niezależnych są aż 4. Teraz możemy sterować wyłącznie tym oświetleniem nad szafkami górnym. Listwy dolne pozostają włączone. Możemy zgasić listwy górne, a zaświecić na stałe tylko te dolne. Więc konfiguracji jest mnóstwo i dzięki czemu każdy znajdzie coś dla siebie. Aby dać nam jeszcze więcej naturalnego światła, w każdym Coralu XL, tutaj wysoko mamy bardzo duże okno panoramiczne, które oczywiście również możemy otworzyć, również posiada moskitierę i roletę zaciemniającą. Generalnie w tym samochodzie jest mnóstwo przestrzeni. Tutaj ja nie jestem w stanie nawet dosięgnąć w tej przedniej części do sufitu.
Także na pewno będziemy się tutaj czuli bardzo swobodnie. Dodatkowo płaska podłoga, która jest poprowadzona przez całą długość samochodu, sprawia, że nie mamy żadnych stopni, żadnych progów, więc będzie bezpieczniej, będzie po prostu też wygodniej. Często pytacie nas o to, czy Adrią można podróżować w zimie. Oczywiście tak, Adria głównie swoje pojazdy, swoje przyczepy i samochody eksportuje do Skandynawii, dla nich jest to największy rynek. Są absolutnym liderem sprzedaży w takich krajach jak Szwecja, ale również świetnie sprawdzają się i sprzedają w Norwegii, Danii czy Finlandii. Samochody fabrycznie już są bardzo dobrze izolowane, a dodatkowa opcja w postaci izolowanego i ogrzewanego zbiornika wody szarej sprawi, że samochód nie boi się największych mrozów, najniższych temperatur. A jeżeli chcielibyście używać swojego samochodu czy przyczepy już w naprawdę ekstremalnych warunkach, to warto zastanowić się nad opcjonalnym, mocniejszym ogrzewaniem o mocy 6 kW. Jeżeli myślicie nad samochodem typu Alkowa, to serdecznie zapraszamy do naszego salonu, aby zobaczyć na żywo ten model lub inny. Posiadamy też w ofercie układ 600DP, który z tyłu ma bardzo duże podwójne łóżko zamocowane w poprzek. Na miejscu mamy również Matrixy, bardzo popularne półintegry, vany oraz samochody innych marek, takich jak Westfalia, Globe Traveler czy Hymer. Także serdecznie zapraszamy.